Nasze myśli powodują, kim my jesteśmy. Może wielu z was na przykład przychodzi takie sytuacje, że modli się gorliwie umysłem, tak? Czyli tutaj po polsku, modli się gorliwie na językach i ich modlitwa nie przynosi nic, żadnej zmiany. Nie przynosi żadnej zmiany, ponieważ to nie modlitwa sprawia, że masz życie, tylko to, kim jesteś. Tylko to, że wszedłeś w swój duchowy umysł. I teraz poprosiłbym taki tutaj werset Przymierza, nie, Przysłów 23:7. Od razu przeczytam, zanim się pojawi. Bo jak myśli w swym sercu, taki on jest. Czyli jeśli człowiek myśli, jak człowiek myśli, taki on jest. To oznacza, że twoje myśli mają więcej, że twoje myśli mają o wiele więcej wspólnego z twoim życiem niż modlitwa. Więc Bóg mówi ci, jesteś tym, co nie tym, o co się modlisz, jesteś tym, o czym myślisz, tak? Bo jak myślisz w swoim sercu, taki on jest. I teraz, może być coś takiego, że wielu z was na przykład myśli, że się do niczego nie nadaje, nie? Myśli na przykład, że on nie jest na przykład godny, on nie jest na przykład wystarczająco dobry, on nie jest na przykład w stanie stanąć tutaj z mikrofonem i coś mówić, tak? Ja na przykład teraz stoję, trochę mi się nogi trzęsą, trochę jak galareta, bo to nie jest dla mnie taka normalna sytuacja, ale jak myślicie o sobie, takimi jesteście. I to nie zmieni na przykład sytuacja, że wy wrócicie dzisiaj do domu, padniecie na kolana i będziecie się gorliwie modlili i będziecie deklarowali na przykład na językach jakieś tam nie wiadomo, <laughs> wypełnione ogniem, wypełnione siarką modlitwy i na przykład następnego dnia wychodzicie na zewnątrz i się nic nie zmieniło, no nie? Bo deklarowaliście coś, ale tak naprawdę nie myśleliście o sobie, że jesteście zwycięzcami, nie? A Bóg mówi do każdego z was, jesteś więcej niż zwycięzcą, jesteś moim synem, jesteś umiłowanym synem, jesteś moim dziedzicem. Stół, który jest rozstawiony przed tobą, możesz z niego korzystać, możesz z niego brać. Tylko pytanie jest właśnie, jak o sobie my myślimy? Kim my jesteśmy? My na przykład mamy taką sytuację, że wpadamy w jakiś problem, jakiś grzech, nazwijmy to, i nagle jest potężne potępienie i mamy coś takiego, że nie możemy z nikim innym rozmawiać, nie możemy wyjść z domu, nie możemy głosić komuś Ewangelii, tak? Zdarza wam się takie coś? Oskarżenie, potępienie, nie? Ale Bóg już wam wszystko to wybaczył. Tylko że wybaczył wam to, co zrobiliście, to, co robicie i to, co zrobicie jeszcze później, tak? Bo Bóg jest dobry. Amen? Bóg jest sprawiedliwy. Bóg patrzy na was w ogóle zupełnie innej strony niż wy patrzycie. Kojarzycie taką sytuację ze Starego Testamentu o nierządnicy Rahab?
No, ona była tam osobą, która była <clears throat> kobietą, wiecie, nie? Wiecie, kim ona była. Tak, i przyszli tam ludzie od Jozuego, bodajże, jeżeli się nie mylę, i ona ich ukryła, tak? Przed tutaj ludźmi, którzy mieszkali, gdzie to było? W Jerychu? Chyba tak, nie? Tak. I ona ich wyprowadziła, ona ich schroniła przed żołnierzami, którzy tam byli, tyle, że ona była dalej tą osobą, która była. I teraz jest coś takiego, że my możemy spojrzeć na nią jako osoba, która jest, ale w oczach Boga ona była sprawiedliwa. I teraz trzeba byłoby się zastanowić, jak patrzy na nas Bóg, jak patrzymy my na siebie i <laughs> jeszcze pytanie, jak patrzymy na innych ludzi. Nie? I teraz taka mi przychodzi myśl, słuchajcie, że myślę, że się mierzycie z wieloma osobami w swojej rodzinie, znajomymi ludźmi, których spotykacie na ulicy, ale jest coś takiego, że jeżeli oni mają język i mają tchnienie, to mogą być uwolnieni, bo wy jesteście uwolnieni, bo wy macie język, wy macie tchnienie. Każdego dnia możecie powiedzieć: Panie Jezu, zapraszam Ciebie do mojego życia, uwolnij mnie, nie? Pozwól, aby moje oczy patrzyły na tego człowieka, na tego człowieka, na mnie, tak jak Ty patrzysz na mnie. Amen? Bo Bóg każdego dnia na was patrzy tak jak na zwycięzców. Nie? Każdego dnia do was mówi, zmieniaj myślenie. Okej. Powiem wam taką ciekawostkę. Albo zadam nawet takie pytanie. Wiecie, kto w ogóle pierwszy pomyślał w Biblii? Szatan, nie? Lucyfer, nie? Pomyślał sobie coś takiego. <clears throat> Izajasza 14:13 bym poprosił. I przeczytam, zanim to się pojawi. Ty bowiem mówiłeś w swoim sercu, wstąpię do nieba ponad gwiazdy Boga, wywyższę swój tron, zasiądę na górze zgromadzenia, na krańcach północy, wzniosę się nad szczyty obłoków, będę równy Najwyższemu. Tak sobie pomyślał szatan, nie? I dzisiaj, gdzie jest mój brat? Roman. Z Romanem dzisiaj tutaj mieliśmy taką rozmowę na temat tego, że zobaczcie, my tutaj wszyscy wiemy, że Bóg jest, tak? Wiemy, że jest dobry, sprawiedliwy, potężny, wszechwiedzący, wszechmocny i inne takie rzeczy. Mamy tego świadomość, tak? Kto z was pomyślałby dzisiaj, wychodząc z tego kościoła albo siedząc na tym miejscu, wstąpię do nieba ponad gwiazdy Boga, wywyższę swój tron. Kto z was? Nikt, ponieważ wy znacie Boga. Wiecie, kim jest. Doświadczyliście Jego obecności, doświadczyliście Jego mocy, doświadczyliście Jego łaski, tak? Więc teraz pytanie, dlaczego szatan tak pomyślał? Bo nie znał Boga, nie? Bo jakby znał Boga, to by wiedział, że w tym momencie, kiedy myślę, to Bóg już wie. W tym momencie, kiedy mam takie rozważania, to Bóg już wie. Więc <laughs> chyba nie powinienem rozważać, bo po prostu zaraz mnie skasuje, nie? I będę miał problem. Także <clears throat> szatan, który był blisko niego, nie wiedział, kim on jest. Nie znał go. I teraz mamy coś takiego, że Za każdym razem, gdy myślisz dobrze, że myślisz źle, już prorokujesz do swojego życia. Tylko że on pomyślał w stronę chyba nieodpowiednią, więc już sobie zaprorokował, co się wydarzy w jego życiu za chwilę, co się wydarzy w jego bliskiej przyszłości. Więc uważajcie, o czym myślicie. Tylko ten wstęp jest właśnie o waszych myślach. Żebyście już sobie teraz zaczęli układać to w głowie, że możecie sobie zaprorokować wielki, potężny problem, z którym będziecie się zmagali. I to nie jest wina Boga, tylko wasza. I teraz jest coś takiego. Objawienia 12, 7, 9. <clears throat> Okej. I nastąpiła walka w niebie. Michał i jego aniołowie walczyli ze smokiem i walczył smok i jego aniołowie. Ale nie zwyciężyli i nie było już dla nich miejsca w niebie. I rzucony został wielki smok, wąż starodawny, zwany diabłem i szatanem, zwodzący cały świat, został zrzucony na ziemię, z nim też zrzuceni zostali jego aniołowie. Czy ktoś się zastanawiał, co znaczy imię Michał? Myślę, że nie. Podobny do Boga. I teraz zobaczcie, z kim walczył szatan. Z Archaniołem Michałem, bo myślał, że to Bóg. Ciekawostka, co? Nie wiedział, jaki jest Bóg, nie wiedział, że jest dobry, że jest wszechmogący, że <laughs> zna jego plany. Nie wiedział, jak wygląda i walczył nagle z Archaniołem Michałem, bo myślał, że to on jest, no nie? I teraz jest kwestia, z kim wy walczycie. Z kim wy się zmagacie. I co? Mam takie objawienie, to jest dla was, może sobie się nad tym zastanowicie też, pomyślicie, że ta walka, która tam była w niebie, może są takie nauki, może są takie też rozmyślania o tym, że oni tam próbowali przejąć to niebo, no nie? Szatan razem ze swoimi tam ziomkami próbowali przejąć niebo. Ale pytanie jest, czy w momencie, kiedy dochodzi do takiej sytuacji, że on się już kapnął, że kurczę, co tu się w ogóle odwala, co tu jest, to czy on nie walczył tam o to, żeby zostać w tym niebie? Nie to, żeby przejąć to niebo, bo już wie, jaka jest sytuacja, tylko po to, żeby tam zostać. Więc miałem takie myśli w tygodniu, że na przykład, żebyśmy się nie obudzili w nocniku, że przez całe życie będziemy przechodzili przez swoimi pomysłami, swoimi myślami. Witam. I któregoś dnia na przykład, jak jest napisane, nawet Bóg nie da się z siebie naśmiewać. Że będziecie próbowali coś zrobić, będziecie próbowali się trzymać rękoma pewnej sytuacji, pewnego miejsca i będziecie mieli problem. Ma to sens? Zapytam, jak Leon Dupri, jesteście ze mną w ogóle? Amen, okej. Co jest wrogiem Boga? Cielesny umysł. Więc kiedy Paweł, Kolosan 1:21, poproszę.
Kiedy Paweł, święty Paweł mówi, że kiedy byliśmy wrogami Boga, to czyniło nas wrogami, to nie to, co robiliśmy. <clears throat> I tu jest taki właśnie werset. I was, którzy kiedyś byliście obcymi i wrogami umysłem w niegodziwych uczynkach, teraz pojednał. Czyli byliśmy niegodziwi w tym, co już zamierzaliśmy, w tym, czym już myśleliśmy. Zgadzacie się? Jest taki film w ogóle, też dzisiaj z Romanem rozmawiałem, Raport Mniejszości. Oglądaliście może taki film? Z Tomem Cruise'em. Tam jest taka w ogóle historia, że siedzą jakieś tam trzy wyrocznie, trzy kobiety w jakimś tam miejscu i mają jakieś tam, wiecie, objawienia, zrozumienia tego, co zrobi człowiek w przyszłości. Więc jeżeli ktoś, na przykład Edwin, pomyślałby o tym, że kogoś skasuje, nie? To już ktoś o tym wie i wpada do jego domu, jakiś spad i gościa skuwa w kajdany i jedzie do więzienia, no nie? I teraz właśnie jest coś takiego, że wasz zamysł serca powoduje problemy. Bo dzisiaj my możecie, właśnie nawiązuję do tego znowu, że możecie deklarować różne rzeczy. Możecie być gorliwi bardziej niż tutaj pastor Sebastian na przykład na modlitwach. Ale następnego dnia nic się nie dzieje. I nawet dzisiaj się modlicie o to, żebyście mieli inne spojrzenie na swoich znajomych, na swoich pracodawców, ale jutro na przykład idziecie do pracy i plujecie im w twarz. Nie dosłownie, ale na przykład nie, bo coś powiedział. Więc tutaj cały czas chodzi o to, jakie macie też serce, jakie macie nastawienie do tych ludzi, bo jeżeli Jezus chodził do gorszych niż do waszych pracodawców, do gorszych niż do waszych tam osób z rodziców czy ludzi na ulicy w rodzinie, to i wy powinniście teraz zmieniać też to myślenie non-stop, że wasze serce, wasze myślenie już powinno być tak, jak właśnie patrzy na was każdego dnia Bóg. Amen? Zgadzacie się z tym? <clears throat> Więc Księga Rodzaju 6:5. To czyniło cię wrogiem Boga, nie były to twoje czyny, to ty działałeś z umysłem, którego Bóg nie lubi. Tak. I tutaj jest teraz kwestia przed potopem. A gdy Pan widział, że wielka jest niegodziwość ludzi na ziemi i wszystkie zamysły i myśli ich serca były tylko złe po wszystkie dni, żałował Pan, że uczynił człowieka na ziemi i ubolewał nad tym całym sercem. I teraz może to być ciekawe. Bóg nie zniszczył ziemi z powodu demonów. Nie zniszczył ziemi z powodu rozlewu krwi. Nie zalał ich z takiego powodu, tak? Nie zwraca uwagi na demony, tylko patrzył na ludzi. Powiedział, że niegodziwość człowieka na ziemi była wielka, ale to, co go zasmuciło, to umysł człowieka i jego wyobraźnia, które były stale złe.
Okej. Więc Bóg musiał to zniszczyć, bo tego się już nie dało zatrzymać. To już się po prostu rozlało jak jakaś choroba, jak jakiś wirus. Jesteście ze mną? Amen. Więc powódź na ziemi nie była spowodowana złem, które się działo. Było tak, ponieważ jeśli umysł nie zostanie powstrzymany, to jest wrogiem Boga. Kojarzycie, dlaczego Jezus przyszedł i powiedział pokutujcie? Dzisiaj generalnie <laughs> przyszła mi taka myśl, że można było zacząć to spotkanie i skończyć to spotkanie słowem pokutujcie. Czyli zmieńcie po prostu myślenie. Nie? Zmieniajcie myślenie cały czas. Pamiętajcie, że demony są pokonane. <clears throat> Nie mają nic do powiedzenia w tej bitwie, chyba że użyją waszego umysłu. Bóg kocha każdego z was, ale w jego dzieciach, w nas, w ludziach, którzy są tutaj na ulicy, jest wróg. Jest problem. Więc bitwa, która toczy się między dobrem a złem, w rzeczywistości nie jest przeciwko demonom i Bogu. Toczy się między człowiekiem a Bogiem. Człowiek jest wykorzystywany przez demony. Dlatego tutaj mamy taki problem, no nie? Dlatego cały czas, w każdą niedzielę, poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek, sobota, powinniśmy odmieniać umysł. Powinniśmy wiedzieć, dlatego też jest napisane bodajże w Efezjan, tak, że nie toczymy walki przeciwko ciału, tylko przeciwko zwierzchnościom, nie? Są takie sytuacje. Ostatnio miałem taki, trafiłem na taki materiał tutaj proroka jednego, potężnego, że wiecie, zastanawialiście się na przykład takie momenty, kiedy w waszym życiu pojawiają się nerwy, agresja, kiedy czasem mówicie do swoich dzieci, do swojej rodziny, do swoich znajomych, wybuchacie jakimś gniewem albo robicie coś, a potem przychodzi wam takie światło i mówicie, kurczę, co zrobiłem? Macie coś takiego? <laughs> No, gromicie na przykład demony, gromicie duchy, których w was nie ma. Bo one wchodzą i wychodzą, wchodzą i wychodzą. I jeżeli człowiek na przykład nie jest na to, jakby, jak to powiedzieć, nie ma światła i nie rozeznaje tego, że to wcale nie jest powiedziane, że dzisiaj, jeżeli tutaj wszyscy siedzimy, to jesteśmy wszyscy, wiecie, na luzie, no nie? Można sobie żyć. Bo wychodząc tutaj z tego kościoła, albo tutaj przychodzą różne myśli. Na mnie na przykład mogą przyjść? Co ten gościu w ogóle gada za bzdury, nie? Może tak być. Może być tak, że będziecie na siebie dziwnie patrzyli. Więc właśnie o tym mówię, żebyście rozważali to, żebyście mieli otwarty umysł, bo jest coś takiego, nie ma tutaj jednego brata tutaj z nami dzisiaj, ale kwestia na przykład chrztu w wodzie. Rozmawialiśmy na taki temat, że słuchajcie, jeżeli wchodzicie w świat duchowy, jeżeli robicie coś takiego, że mówicie, Panie Jezu, daję Tobie moje życie, jeżeli macie takie coś, że Panie, okej, potrzebuję już uzdrowienia, potrzebuję wyzwolenia, potrzebuję zbawienia i chcę wejść na Twoją drogę, no to generalnie robicie coś takiego, że się w świecie duchowym też już podpisujecie pod tym, nie? I mówicie do Boga, okej, Twoja wola, tak? Ale w tym samym momencie robicie takie coś, że tam w drugim W drugiej <laughs> ekipie, nazwijmy to, zapala się lampka i oni też mówią, okej, w takim razie będzie jazda w twoim życiu. Będziemy przychodzili, będziemy cię męczyli, będziemy cię starali się zrzucić z tej drogi. Więc jeżeli wy wchodzicie na przykład tutaj do kościoła, a ten kościół jest naprawdę duchowy, ten kościół jest naprawdę mocny, ten kościół jest naprawdę proroczy. I wielu ludziom może się tutaj wydawać, że my mamy na przykład jakieś różne, <laughs> różne, różne loty, ale nasze życie przynosi naprawdę zmiany, duchowe zmiany. I są na przykład takie sytuacje, które są trudne do wyjaśnienia, ale Bóg na przykład podpisuje się pod tym, co my tutaj robimy i daje nam łaskę, więc jeżeli są tutaj nowe osoby i ja mówię wam o świecie duchowym, to już zacznijcie sobie to układać w głowie, że wchodzicie w ponadnaturalny świat, który powodował to, że, nie ma tego zdjęcia, ale że Jezus chodził po morzu. A umówmy się, chyba to nie jest codzienny widok, nie? <laughs> No właśnie, tylko że on powiedział, że możecie robić dokładnie to samo, co on, a nawet więcej, nie? Okej, amen? Amen. <clears throat> I teraz Rzymian 12:2. A nie dostosowujcie się do tego świata, ale przemieńcie się przez odnowienie waszego umysłu, abyście mogli rozeznać, co jest dobrą, przyjemną i doskonałą wolą Boga. Także podporządkowuj sobie wszystkie myśli, ponieważ jeśli nie będziesz ostrożny, umysł, którego używasz, uczyni cię wrogiem Boga. Umysł jest wrogiem Boga, ponieważ jedyną rzeczą, którą Bóg próbuje odnowić, jest cały czas wasz umysł. Nie? Dlatego dzisiaj właśnie nawet jeżeli, słuchajcie, macie takie myślenie, że może jestem za słaby, że może jestem ogonem, może do niczego się nie nadaje, może mam dalej jakieś problemy, wywalajcie to od razu z głowy. Bo Bóg z drugiej strony do was mówi nie. Bo ja wiem, przez co przechodzisz. Wiecie, dlaczego wie, przez co przechodzicie? Ponieważ On też był w ciele. I On przechodził różne sytuacje. Były sytuacje, w których przychodził do Niego szatan, tak? Myślę, że Biblia tam opisuje kilka przykładów, ale jeżeli Biblia mówi też o tym, że nie byłoby chyba miejsca na zebranie wszystkich ksiąg, w których Jezus robił cuda, to myślę, że można byłoby się też zastanowić, ile razy do Niego przyszedł szatan, ile razy do Jego uczniów przyszedł szatan, chciał wykorzystać, nie? Okej. <clears throat> Adam i Ewa, kojarzycie takich? Upadli nie z powodu swoich czynów. Upadli, ponieważ stan ich umysłu został zmieniony. Miałem takie rozważania tutaj z moją żoną wczoraj. Postaram się skonstruować dla was takie pytanie.
Może tak, albo tak zapytam po prostu. Wiecie, ile lat miała Ewa i Adam? Kiedy byli w raju, kiedy przyszedł do nich szatan? To byli ludzie, nazwijmy tak, dorośli, byli, ale byli, dorastali, ale byli dziećmi w ciałach dorosłych. Więc dlatego też Bóg dał im drzewo życia i drzewo poznania dobra i zła, tak? Żeby ich uczyć, żeby mogli się uczyć. Tylko pytanie, od kogo mieli brać wiadomość? Bo tam jest taka sytuacja, że <clears throat> w którymś momencie przychodzi szatan i mówi coś do Ewy, tak? Karmi ją jakimiś rzeczami, mówi, że będziecie więcej, będziecie tacy jak Bóg, tak? Tylko pytanie, tacy jak Bóg, ale zostali stworzeni na podobieństwo Boga. <laughs> Więc Ewa może powiedzieć, no dlaczego mam być taka jak Bóg, skoro ja już jestem? Ja tego nie rozumiem, no nie? Tylko że przychodzi kłamstwo. Kłamstwo troszeczkę tam przemienione. Łapiecie tą myśl, no nie? Bo wielu ludziom na przykład może się wydawać, że Adam i Ewa to byli ludzie, którzy byli na przykład w ciele dorosłego faceta, dorosłej kobiety w wieku 35-35 lat, którzy ogarniali wszystko, nie? A z tego, co ja kojarzę, no to Adam chyba jedyne, co tam zrobił, z tego, co miał powołanie i dominacji, to chyba nazwał zwierzęta. Nie wiem, co on tam dalej zrobił, ile on tam miał tak naprawdę na to czasu, co tam tak naprawdę się działo. Ale zobaczcie, już przychodzi szatan. Już to chce złamać ich powołanie i Adam generalnie nie wypełnił tego powołania, tak? Bo mieli powiedziane, że też rozmnażajcie się, tak? Zaludnijcie ziemię. Gdzieś tam w innym tłumaczeniu jest na nowo ziemię. Więc trzeba by się zastanowić, co tam było jeszcze wcześniej. I teraz jest coś takiego, <clears throat> że są skorumpowani. Tak? Mają wypaczony umysł, ponieważ biorą z drzewa poznania dobra i zła i biorą informację, która jest im dana za wcześnie, tak? Tak jakbyśmy dzisiaj wsadzili trzylatka w samochód i powiedział, zawieź mnie do Wrocławia do kościoła, nie? Więc dzieciak nie ogarnia, co się dzieje po drodze. I teraz jest coś takiego, dlatego zostają wywaleni z raju, tak? Dlatego Bóg mówi, no nie mogę was tutaj trzymać w tym miejscu, ponieważ wasz umysł jest diaboliczny, wypaczony, tak? Oni generalnie nigdy nie jedli z drzewa dobra, z drzewa życia, ponieważ nie wiedzieli, czym jest życie. W momencie, kiedy wzięli, i też chciałbym was poinformować, nie wiem, kto tutaj w ogóle się nad tym zastanawiał, nie jakiś tam owoc fizyczny. Oni nie zjedli jakiegoś tam jabłka, tak? Tylko zjedli informacje, dostali. Dostali nie fizycznie, ale dostali duchowo coś. I tym zostali Ewa, tak? Ewa została. Jeszcze taka jest ciekawostka, że Ewa zjadła, dała swojemu mężowi, Adam zjadł i dopiero otworzyły im się oczy. Dopiero kiedy zjadł Adam. Więc trzeba by się też zastanowić w tym temacie, dlaczego tak się dzieje.
To jest taka dla was tutaj do rozmyślania, bo temat jest naprawdę potężny tutaj. I zobaczcie, Adam i Ewa nie mieli nic do grzeszenia w ogrodzie, tak? <laughs> Byli mężem i żoną, więc o żadnym cudzołóstwie nie ma mowy, nie ma mowy o żadnych kradzieżach, tak? Nigdy nie byli zainteresowani drzewem życia, dopóki ich umysł nie został zmieniony. Teraz chcieli nadal istnieć w tym stanie, będąc niezależnym od Boga. Rozumiecie? Niezależnym od Boga. Mamy tutaj wielu klientów poza tym kościołem, którzy myślą, że są w stanie zrobić nie wiadomo co, nie? Sami, bez niczyjej pomocy. Tylko jest coś takiego, że <clears throat> myślę, że mamy tutaj wielu kierowców, ale pytanie jest takie, kto z was złapał gumę kiedyś w samochodzie i musiał zmienić oponę? I jest taka akcja, że nigdy, nigdy żaden z nas nie odkręciłby opony koła, używając swoich palców, śrub, nie? Potrzeba jakiegoś lewarka, potrzeba klucza, a czasem jeżeli człowiek jest nieogarnięty, to potrzebuje drugiej osoby, bo nie wziął lewarka i klucza, więc potrzebuje osoby, jest uzależniony od kogoś. Tylko że my właśnie w tym, to co wcześniej powiedziałem, tym takim cielesnym myśleniu, że jestem mistrzem w każdej dziedzinie, to ma problem, żeby się uniżyć, a tym bardziej przed Bogiem, którego nie widzi, nie? <laughs> Okej. I tutaj jest taki właśnie Rzymian 8:8. Ci więc, którzy są w ciele, nie mogą podobać się Bogu. Jeśli twój umysł jest cielesny, nawet jeśli słuchasz Boga w ciele, to jest taka informacja, że jego to nie obchodzi, bo ty nadal jesteś cielesny. I teraz jak tu nazwać, że Bóg jest sprawiedliwy? Trzeba by się zmierzyć z Jego sprawiedliwością, a nie naszą sprawiedliwością, nie? Trzeba by spojrzeć na sytuację Jego oczami, a nie naszymi oczami, bo my jesteśmy w każdej sytuacji gotowi do tego, żeby co robić? Usprawiedliwiać się, nie? Ale sytuacja, kiedy Jezus na przykład stał, pluli, bili go, <laughs> coś mu tam kazali robić, zauważyliście, że on nic nie mówił? No, bo on wiedział, kim on jest, nie? Nie musiał się bronić. Okej. I teraz, jak otrzymać umysł ducha? I większość z tego ma związek z cofnięciem twoich własnych dróg, ponieważ otrzymanie umysłu Boga jest w rzeczywistości proste, ale trudną częścią jesteś ty. Dlatego Jezus mówi właśnie, ja jestem drogą, ja jestem prawdą, ja jestem życiem, nie? Więc teraz jeżeli On mówi, że ja jestem drogą, to wy, każdy z nas musi wejść na Jego drogę, a nie na naszą drogę. Nasza droga prowadzi w pewne miejsce, w które byśmy chyba nie chcieli dojść, ale idąc Jego drogą, i to jest coś takiego, że wiecie dlaczego dobrze jest iść za Bogiem?
Bo wtedy Bóg idzie przed nami. Nie? Amen. No dokładnie. Dlatego On mówi, że On jest życiem. On jest życiem. I jest teraz taka myśl mi też przychodzi tutaj, pamiętacie, kiedy Jezus zamienił wodę w wino? On zamienił tą wodę z takich stągwi sześci kamiennych, gdzie oni tam wlewali tą wodę, myli ręce i tam taki syf był, nie? I on podchodzi i zamienia wodę w wino. I ten zarządca, który tam pierwszy miał możliwość napicia się tego wina, miał coś takiego, że wypił to wino i mówi, miałem pokój, ale teraz dopiero wiem, czym jest pokój, tak? <laughs> Miałem radość, ale dopiero wiem, czym jest radość. Miałem życie, ale dopiero teraz wiem, czym jest życie, tak? No. I mówimy o prawdzie. Jezus powiedział, droga, prawda, Jezus, droga, życie, prawda, czy tam w tej kolejności, tak? Prawda. Tylko nie prawda, prawdomówność, <laughs> bo nierządnica Rahab raczej nie powiedziała prawdy, tylko zrobiła w drugą stronę. Tylko jego prawda, nie? Tylko to, kim jest Jezus. Mówienie o prawdzie, która jest od Niego, zmieni wasze tutaj życie i myślenie. Amen? Okej, także taki tutaj miałem wstęp. <laughs> Wrócimy tutaj też do tego jeszcze na sam koniec, bo uważam, że z tymi myślami to naprawdę trzeba byłoby, wiecie, zacząć jakąś tutaj przemianę, naprawdę. Bo wiele osób tutaj u nas w kościele obserwuje, że przychodzi po przełomy, po zmiany. Tak? Jest coś takiego. Tylko że przełom otrzymujecie w takim momencie, że jeżeli wiecie, że dzisiaj jesteście w tym miejscu i weszliście w świat duchowy i Bóg chce coś z wami zrobić, to teraz, jeżeli na przykład przychodzi sytuacja ze zmianą pracy albo <laughs> zmiana atmosfery w domu, w rodzinie, to wy wiecie, że Bóg chce dla was jak najlepiej i się przełamujecie w tym. Przełamujesz się w tym, przełamujesz się w tym i wtedy wzrastasz i masz przełom, nie? Tak, tylko trzeba mieć otworzone tutaj też myślenie i być otwartym na to, że <clears throat> to nie chodzi tylko o to, żeby tutaj przyjść, żebyśmy się na przykład pomodlili i nagle, wiecie, coś się zmieni w waszym życiu, bo to jest wasza rola tutaj, tak? Zmiana, pierwsze co, zmiana tutaj tego myślenia. Zmiana myślenia, że nikt z was nie jest popychlem, nie jest oszustem, nie jest złodziejem, nie jest, jak to jeszcze nazwać, nie jest ogonem, jak to siostra ostatnio powiedziała. Jesteście więcej niż zwycięzcami, tak mówi o was Bóg każdego dnia. Każdego dnia. Amen?